Witam Was, jestem Vesper i tak jak powiedziałem, zaczynamy od tego momentu, gdzie padłem ostatnio. Nie będzie łatwo, bo ten koleś naprawdę ma mnie na strzał. Na razie wykończę tych. Dobra, dwóch już zeszło. Jeszcze teraz ten frajer. O, my. Dostał raz. Dostał dwa. Dostał trzy. Cztery. Zdech. Zdech, uff. Mamy go. Dobra. To idziemy dalej w końcu.
You're not one of them.
<gasps> Jest Alice Wade.
I'd pretty much given up on being rescued.
Thank God she's okay. Give her a comm link.
Masz, kobieto.
Hello?
Miss Wade, we're gonna get you out of there, but you're gonna have to move quickly.
I need to get to my dad.
Where is he?
Some kind of classified facility. I've never heard of it. There isn't even a street address, just UTM coordinates. The entrances are all hidden, but I have passcodes.
Looks like I've already got the data. First things first, get to the roof.
No dobra.
The helo's on the way.
You mean a helicopter? Can we drive instead? My car's downstairs in the parking garage.
What, are you afraid of flying?
Kind of.
Trust me, you're safer in the air.
No właśnie niezbyt.
Yeah, right.
Rozwalał nam ten śmigłowiec. I co będzie wtedy?
Hurry! Let's go get my dad.
<clears throat> No chodź, chodź.
You're not going anywhere but a safe house till this is over.
What?
Don't worry, your father will be joining you as soon as we pick him up.
No way! I'm not going anywhere until I know he's okay.
Forget it, I'm not taking any more chances.
No dobra, a gdzie ja mam iść? Którędy? Tu nic nie ma chyba. Tym, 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 tym. Jesus. No chyba mamy wrócić, nie wiem. Nie pamiętam tego momentu. Nie lubię escort misji. Dobra. Jest punkt kontrolny. No to na szczęście dobrze idziemy.
What a mess.
What a mess. Jak ciemno tutaj, jeny. Zmieniamy broń.
Dostał. Coś tak jednego tu postawili? Come on. O, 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 o. Jeszcze jeden na dole. Dobra. Alice zejdzie. Pa, zeskoczyła! Niesamowita jest. Tum, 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 tum. Może do windy. Come on, come on.
You don't mess around, do you?
<laughs> No, nie marnuję. Jedziemy.
Why are all the floors lighting up? Uh-oh. Somebody's pressing the call buttons. Get ready!
No jak zginę, to będzie przykro.
Close!
Ty no, to nie było takie złe. Ogarnęli.
What are you doing? Hurry!
No już, jedziemy dalej, tak? Tym razem ich przywitam shotgunem.
Here we go again.
Boom! Mięso. I dalej, dalej, dalej. Jedziemy. Jaka muzyczka <laughs> irytująca.
This sucks.
Tu, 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 tu. Kurna. No. Czas umierać. Już. Dawaj, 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 dawaj. My jedziemy na dół czy na górę? A na górę. Po śmigłowiec, tak? Wow.
What's going on? What happened to the power?
Tu, tu. O jeny. Oh boy, oh boy, oh boy.
I'll wait here.
Co? Zjedzą cię jeszcze. Słyszycie tą muzę? That's nice.
Like I said. No dobra. To jest niepokojące bardzo. Bo się zaczyna schiza. Znowu. Scary shit is going on. O, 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 tu jest jakiś przeciwnik. Ładnie. Uuu. Ciekawe, czy go trafię z tej odległości, tak. No jednak nie. O, spadł sobie tu. Motherfucker. Dobra, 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 dobra. Co tu się będzie działo teraz? Idziemy tu. Ho, ho, ho. Agent Fear. Został rozdzielony z Alice Wade. <clears throat> Przekierowanie lot. Su, sru, sru.
There you are.
O, jest.
How did we get separated? I remember the power going out in the elevator. Then the next thing I knew, I was arriving on the top floor and you were gone.
You should have a visual on the evac chopper.
No tak, kurna. Otwórz mi drzwi najpierw, kobieto. No wiedziałem, no wiedziałem.
Oh my God! This is crazy. I am not waiting here. My dad's in danger.
Your dad will be fine. You're the one I'm worried about. You just need to calm down.
Sorry.
This way! Damn it, what the hell is she thinking? She's headed for the garage.
Wolę się z nimi szybko rozprawić. Właśnie, tak? Lol. Mhm, wysadziło te drzwi dopiero. Punkt kontrolny. Proszę bardzo. To było szybkie. Tu, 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 tu. Idziemy sobie dalej. <clears throat> Może zbiorę jeszcze tylko amunicję z nich.
Truposki. A to jest to lądowisko, co na początku chyba przybyłem. To nie, jakoś tak bardziej surowo to wygląda. Taki mają design budynku, pewnie z każdej strony. To nie jest to miejsce. Oh, that's right. Ten jak lata. Jak szalony. Biedny wazon. A tam granata dostaniesz, stary. O, nawet to jest twój kolega. Bum! Fu, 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 fu. Główka. Krwawi naokoło wszystko. A, fu. Szkoda, że już tego sobie nie wyczerpałem. To tutaj chyba.
Miss Wade, can you hear me?
Yes.
What do you think you're doing?
I have to know if he's okay.
Ojojoj, jak się za tatusiem stęskniła.
I'm willing to let you ride along to check up your father, but you're putting yourself in a lot of danger right now.
Yeah, well, he said I'd be safe on a helicopter.
Those soldiers are looking for you.
That's...
If they capture you again, they're going to interrogate you, and believe me, their methods are very unpleasant.
<laughs> Tu miała rację.
I'll take my chances.
Stubborn little bitch, isn't she?
Uparta mała dziwka. O, jest. Świetliki. Hej, hej, wracaj. Mobile. O, proszę bardzo. 160 hit points.
You have 3 new messages.
3 nowe wiadomości. Kto by tego słuchał? Idziemy. Tym, tym, tym. Boże, się obsrałem, że coś tu wyskoczy zaraz.
I found some more information on Origin. The prototypes were created from a genetic reference. I think that's just a euphemism for somebody's DNA. There's no indication of who the lucky son of a bitch was, but I'm guessing Harlan Wade started the program.
Skanery ciężko pracują w tej firmie. Nawet bez nadzoru. Mają kupę roboty. I co teraz? O, chyba mam... A, Jezus Maria, co to jest?
The hell is this? Kurna, frajer. Ja nie chcę z tym się więcej spotykać, to jest do dupy. Oficjalnie zatwierdzam do dupy. Bierzemy to. Frajerstwo. Syf. I co teraz po parapecie znowu? Jezu. Ale to jest upierdliwe, jeny. Dobra, I'm out of here. Idziemy. Taki tutaj kurde cwaniaczek. Ale wszedłem drzwiami jak człowiek. Wow. Nic tu nie ma. Jakaś taka pustka. Czuję się samotny. No. Kurna! Zginę zaraz. Ale to jest kurna. Oż gin! Ścierwo małe. Pyk. O, mówią o tym, co się działo.
Punkt kontrolny. Uhuhu. No i teraz gdzie, kurde? Wow. Nie mamy tutaj nic. Shotgun. Hello. Hello. What a lovely moment. No dobra. To chyba idziemy tam, gdzie oni... Nie, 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 nie. Sprawdzę najpierw górę. Żeby potem nie było łażenia. O! Ile apteczek. Warto było przyjść. O ja. Nie będę skakał lepiej. No i kurna, musimy zejść niżej, niżej. O, tu. Albo jeszcze niżej. Może tak coś znajdziemy. O, właśnie. Ja to już ich znam. Tu, tu, tu. Ja to tak włączam, żeby coś do mnie gadało, bo tak smutno. Wow! Kurna! Prawie zginąłem, to było dobre. Mam 3 apteczki jeszcze tylko. O! Chyba nikt nie dostał nawet. To ja sobie zmienię na inne granaty. Aha, no tak, trzeba tak zrobić. Hi, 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 hi. Fajne, co? Kurna, ginę. Gimme that, okej. Dobra, zamieńmy tę broń. I trzeba się ruszyć dalej. O kurna, rzuciłem minę.
Ha, zabiła go. Zdychaj. O Boże, nie mam już tych apteczek. Zapiszę sobie. Po raz pierwszy coś takiego robię. Chyba. W tym let's playu. Szybki zapis. I need some first aid.
Well, the metal wasn't made from Harlan Wade's DNA. There's an email from Wade about the subject being in an
Oh my.
So the security codes killed Bishop because somebody didn't want this getting out. They aren't just worried about some ethically questionable bioengineering experiment.
Szczerze mówiąc, nawet nie patrzyłem na tego kolesia, tylko sobie czytałem. I taki automatyczny to było ten mój strzał. Dobrze, że trafiłem. Okej, mamy zasilanie. O, winda jest nawet. Ho, ho, ho. Burżuazja. Dobra. G3.
I'm sorry for the trouble, but I just made it to my car.
Miss Wade, if you'll just wait a minute.
I can't. I have to go.
Miss Wade! Fuck it. Get to the roof of the parking garage for pickup. You can still get there before her.
Będzie pościg za panną Wade. <clears throat> No dobra. Ja myślę, że tutaj zakończymy ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i ewentualne subskrypcje. Do usłyszenia w następnym odcinku.